Ileż to się będzie ładowało? Jeszcze tylko trzydzieści. Tak, zaraz będzie, będzie zaraz, tak, aha, będzie zaraz. No, nareszcie jest. A więc, siemaneczko, z tej strony Police pięć. Będziemy dzisiaj sprawdzać Minecraft jeden osiem, co nowego, pierwszy snapshot. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, stworzymy nowy świat i zobaczymy, co nowego. Dobra, gdzie ja się tu zrespiłem? Dobra. A więc zobaczmy, co nowego dodali. O, widzę tu jakieś... A nie, to z jeden siedem. Dobra. Sprawdzamy, co tutaj dodali. Mm. No, na razie tutaj nic nowego nie widzę. No to nowe kwiaty. Eee, nie, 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 nie. Może kogoś nowego dodali z mobów? Nie, raczej nie. Z żywności. Hmm, też nie. Rzędzia? Nie. Tutaj też nie. Nie. Co dodali w tym przeklętym jeden osiem? Hmm. Niemożliwe, że nic nie dodali. Oprócz nowego kwiata. No cóż. No więc jednak nic nie dodali. No to może zaczynajmy sobie znaleźć jakiś teren, survival i zaczynamy nagrywać pierwszy odcinek. A nie, co to jest? Dali drzewko, magiczne drzewko. O. Dobra, no to więc zaj teren, przełączamy na survival i zaczynamy nagrywać. Dobra, znalazłem miejsce, gdzie tu można zacząć grę. I po drodze znalazłem y, pewien nowy rodzaj skały, ale nie wiem, co to tak dokładnie jest. Jakieś białe coś. Hmm. Trzeba to będzie zbadać. I nowe są tekstury chyba. Jakieś nowe kamienie.
No, nic nie ma takiego ciekawego, żeby pokazać. Więc zaczynamy się budować. Ja tu zbiorę. Sobie trochę pozbieram drewna i zrobimy krótkie cięcie. No, tak sobie chodzę. Nazbierałem sobie już drewna i zauważyłem, że trawa rośnie podwójnie, tak wysoko. Nie wiem, czy staje to się dziwne. No ale nie wiem, czy to było dodane, no. No ale jest jakoś. Dobra. Wiem, <laughs> mam skina dziewczyny, nie wiem dlaczego. A, już wiem. Dobra, trochę się tego nazbierało. Dobra, teraz trzeba znaleźć pustynię, żeby zrobić szkło. No to zanim ja dojdę tam na pustynię, o, o, samo jest. Albo sobie zrobię najpierw łopatkę. Zajmie mi to szybciej. Czekajcie chwilę. Wyłączę tą muzykę, bo mnie trochę wnerwia. Mm. Nie. W sumie na razie potwory wyłączę, jak ten, pozwolicie. I to. No. Dobra, może być. No. Dobra. Zrobimy trochę patyków. Sobie zrobimy łopatkę. I pójdziemy kopać. No, jak ja lubię grać bez tego dźwięku. Nie, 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 nie. Lag! O, dobra. Mm. Właśnie mogli... Co jest? Mogli zrobić tak to efekt tego kopania, bo troszkę tak dziwnie wygląda. No sami zobaczcie, że tak łopatą, tak dziwnie. Strasznie. Nie, jednak sobie włączę ten drugi dźwięk. Ten główny, bo tak to mnie dobije, to. Dobra. No, od razu lepiej.
Coś trochę za mało tego piasku. Dopiero szesnaście. O, jak to się dobrze składa. Świnka. Cześć. Bam, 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 bam. Chodź tu, twoje żarcie. Jakie lagi tu są. Zbieram sobie trochę mięska. Giń! Świnio, giń! Dobra, to ja pozbieram sobie tego piasku, ale i zrobimy krótko. Dobra, teraz szukamy miejsca na dom. Ale najpierw jeszcze ubiję jedną, jedną świnkę. Świnko, cześć, cześć. A giń! Ja już mam cztery. Nazbierałem trochę. Dobra, teraz gdzie by to się osiedli? Pumpkiny! Yeah! A, bój się mnie! Bój się mnie! O, nasionka! Dobra. Więc... Więc, no, na dzisiaj kończymy nasze nagrywanie. Widzimy się w następnym odcinku. No, i powiedzcie mi jeszcze, bo filmiki mi się tak coś długo wstawiają i weźcie, dajcie jakieś porady w opisach, czy będzie, jak to wstawiać, żeby było szybciej. No więc, do zobaczenia. No więc, do zobaczenia! Widzimy się za tydzień.